Witam wszystkich, z tej strony Owcal, a to jest trzeci odcinek z serii Let's Play Pokemon Unbound. I powiedziałem na wcześniejszym filmie chyba, że pokonamy Sandslasha e, i że przeleweluję mojego Larvitara. Jednej z tych obietnic nie spełnię, bo e, może tym Sandslashem kiedy, idzie, i kiedy indziej się zajmiemy, bo on jest po prostu dowalony i nie mam jak go pokonać, ale jedną z tych obietnic, obietnic e, spełniłem. E, no i Godzilla jest na szesnastym poziomie. I teraz chyba wiem, gdzie mamy dokładnie iść, ale nie jestem pewien. E, tylko urywek mały z tej lokacji widziałem, więc zaprowadzę was e, tam po prostu, więc idziemy. To też jest w tamtej jaskini, ale w innym kierunku. Dobra. Panie Snorant, proszę mi tutaj wywalać. Dobra, wchodzimy do jaskini. Jak wejdziemy tutaj, to jest w dół takie przejście. Mi się zdaje, że to tam właśnie musimy iść. Tutaj co pisze? Okej, to wiadomo akurat. Właśnie się zastanawiałem, czy nie złapać Makuhity na tego Sandslasha, ale po co, jak ja nie chcę Makuhity ogólnie w składzie. A więc bez sensu, tylko po to, żeby jednego Pokemona z-, e, pokonać. Dobra, mamy tutaj walkę z, z trenerem. Weźmy Rąktombę. Fajna muzyczka w ogóle jest, e, w tym romhacku. Okej. Jeden H P dosłownie jej zostało. Jeszcze raz. Nie no, co to ma być? Dziękuję bardzo. Dobra, teraz idziemy w lewo. No tutaj. Tutaj mamy jakąś zagadkę do rozwiązania.
Spróbuję zebrać ten item. Escape rope. Może się przydać, zwłaszcza w takiej lokacji. Dobra, teraz w dół chyba. Vanillite. Bez problemu. Przygniećmy go kamieniem. A raczej kamieniami. Smoochum. Tak samo. Co z tego, że to jest tylko małe, biedne dziecko. No sorry, ale musiało zostać przygniecone kamieniem. Ta gra jest okrutna, wiem, ale no co ja poradzę. Chyba ta Chansey nas leczy, ale nie wiem, co tam jest. Mam iść w dół, czy mam iść w prawo? W sumie nie wiem. Ale ja bym poszedł w dół. Po prostu sprawdzić, co tam jest. Tutaj da się przejść? Złapałbym tego spila, ale może coś lepszego uda nam się wodnego zdobyć, więc nie, nie na razie. Slicer! Dobra, czyli chyba jednak dobrze idę. Dobra. <clears throat> Walczymy ze Slicerem. Mm, tutaj też Rock Tomb, myślę. To może zaboleć. No. Proszę rozwalić tego świniaka. Dziękuję bardzo. No i Beldum. Dobra, Bajtem. Auć, to może zaboleć, ale nas nie zabije. Dobra. No i jest, pokonaliśmy Slicera. Ale to była równa walka. Safety goggles. Okej, czyli w tej grze są gymy. Dobra.
Poison Powder. Czyli ten pierwszy gym leader raczej ma Pokemony trujące. Więc e, dzięki za poradę, Slicer. Aha. No dobra. Czyli co, te safety goggles chronią nas przed tym? Przed trucizną? Czy jak to działa? Dobra, damy to dla e, Godzilli. No i zobaczymy. Dobra, idziemy dalej. Super Potion. E, dobra. O kurde, znowu oni. Wulkan. O, dziękuję bardzo. Można stepnąć, on. No i gdzie ja jestem? Ty trawa, może tutaj będą jakieś ciekawe Pokemony. Inkay. No dobra, ale już mam mrocznego Pokemona. E, więc nie, w sensie nie wiem, czy, czy Godzilla jest mroczna. Jeszcze nie, ale Tyranitar jest. Więc e, zaliczam to do mrocznego jakby. <laughs> Ratata. Mm, zastanowię się. Zastanowię się. Mm, mówiłem, że się zastanowię. Ja bym coś innego z, e, spróbował znaleźć.
Hoothoot. Ja lubię Hoothoota, ale normalny latający średnio. Wiem, że wybrzydzam, ale ja chcę zrobić taki mega ciekawy mm, i dobry przy okazji skład z dużo e, ten różnorodność typ, e, równo, różnorodnością typów. E, ty jesteś mroczny, więc nie. Chyba tu nic dla mnie nie ma. Czy w tej grze jest typ baśniowy? Re tak, chyba jest, ale czy ten Pokémon baśniowy był? Dobra, łapiemy Stafula. Czy tam Stufula. E, dobra. Weźmy Rockthrowem cię zaatakujmy. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Tyle wystarczy chyba. Auć. Dobra. E, rzucamy ciebie healballem, myślę. Bo jesteś różowy. Healball też. No i dziękuję bardzo. Okej, za łapanie też mamy expa. Ciekawe. Dobra, jakby ciebie tu nazwać? Żadne imię inne mi nie przychodzi do głowy, więc będziesz przytulanka. Aha, dobra, nie zmieści się. Eee, to w takim razie nazwiemy ciebie gorzej. Nazwiemy ciebie Piniata. Witamy w składzie Piniata. E, dobra. Twój typ to jest Normal Fighting. No dobra. Czy nie jesteś baśniowa? Ale niech już będzie. E, Piniata jest na jedenastym levelu. Możemy sobie zmienić. No i dobra, mamy drugiego członka ekipy.
Nie wiadomo na ile zostanie z nami, ale na razie e, będzie tutaj. Okej, czyli w złą stronę chyba idę. O, miniemy tutaj was. Electrike. E, to weź paybackiem. Jeszcze raz. Niepotrzebnie tego howla używa. Albo i potrzebnie. Dobra, jak masz quick attack, to jednak nie, nic nie mówię. Riolu. To zostańmy może. Tutaj Riolu to jest bardzo ciężki przeciwnik, bo jest walczący. Godzilla level siedemnaście. I nie uczymy się Screecha. Dobra, idziemy dalej. Uuu, w jakiejś plaży jesteśmy. O, jest item. Revive. Może się przyda. Dobra. Czy to będzie podwójna walka? Chyba tak. Yy, więc payback na Rock'n'Rolle i Rock, e, Rock Tomb na Patrat. To jeszcze raz tak samo. No i Patrat prawie zleciał. Nie no, co to ma być? Eee, jeszcze raz to samo. Albo dobra, nie marnujmy tego ataku. Aha.
Coś powoli idzie ta walka. To payback na Patrata, ty bajtem na Rock'n'Roll. Już ta Godzilla nasza ledwo żyje. A z tego co widziałem, oni jeszcze jakieś Pokemony mają w kieszeni. No to zobaczymy, czy przetrwamy. Piniata level dwunasty. I uczy się Brutal Swing. E, zamiast e, Lira. Drillbur i Delibird. No dobra. E, więc... O kurde. To wszystkich atakuje. Weźmy paybackiem na razie w Drillbura. I Rock Tombem na Delibird. O, dziękuję za uleczenie. Never mind. Dobra, jakoś idzie. Jeszcze tylko tego Drillbura trzeba dowalić. I będzie po sprawie. No i jest. Piniata level trzynasty. X P, kurde. E, z prędkością światła. Nie gadaj. Serio? To są jakieś jaja. To w którą stronę ja mam iść? Panie. Gdzieś ty mnie zaprowadził. No to chyba te, <laughs> tylko w prawo. Nie no, serio. Walczyłem z tymi gnojkami tylko po to, żeby się wrócić. No ale dobra, przynajmniej trochę poekspiliśmy. Idziemy w prawo. Azurill, weź mnie tutaj, nie denerwuj. Brutal Swing. Nie interesuje mnie to, że to... Aha. Nie jest nieefektywne. Dobra, może jednak tackle?
No proszę cię bardzo, Piniata. Może i wybrałem ci słabe imię, ale nie pokazuj tego, że jesteś piniatą. Minccino. Dobra, zmieńmy już. I Rock Tomb. Nie no, serio? Ci trenerzy się nade mną znęcają. Może mam jakiś awakening, czy coś w tym stylu. Nie. No to dupa. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, jak zrobię tak. Widzicie? No i pięć minut odcinka zaoszczędzone. Epiki Pek. Ciebie też trzeba skamieniować. Ała! Co ja wam takiego zrobiłem? To wy chcecie walczyć, nie ja. Dobra. Mam nadzieję, że już więcej wkurzających trenerów tutaj nie będzie. No i... Dobra, może da się ich... Nie no, to są jakieś jaja, no. Zostawcie moje Pokemony w spokoju, no Jezus Maria. Nie dość, że ledwo żyją, to jeszcze każecie im walczyć. Dobra, zaryzykuję. Brutal Swing. Ty Rock Tomb na Electrike'a. Znęcacie się. Okej, coś to zrobiło, ale już jeszcze... Już więcej tego nie użyję. Przynajmniej w tej walce. Eee. Na Inkeja i ty na Minccino. Chociaż teraz w sumie mógłbym na odwrót zrobić. Jak tak myślę, ale dobra. Minccino leży. O, chyba sobie jaja robisz.
Nie no. Serio? A, dobra. Dali nam revive'a, to czemu nie skorzystać? To nie jest Nuzlocke. Dali nam Super Potion, to czemu nie skorzystać? I wywalaj mi z tym Inkayem. To są jakieś żarty, no Jezu. A, przynajmniej zamordował swojego teammate'a. I jak się teraz czujesz, Piniata dwa zero? Mordując e, swoich przyjaciół. Nie jest tak przyjemnie, co nie? Dobra. Mm. Rock Tomb. Jak dojdziemy do tego walonego miasta, to kończymy ten film, bo naprawdę już się trochę wkurzyłem. Nie dość, że ten, e, że ta Piniata dwa zero robi jakieś podejrzane gesty e, swoją łapą, to jeszcze mi Pokémon morduje. No wreszcie. A w sumie to nic nie robi. No i Godzilla kończy robotę. Dziękuję bardzo. A teraz proszę dać mi przejść do następnego miasta, naprawdę. <laughs> Nie no, serio. A przecież ja tu był... Nie rozumiem tego Romha. Nie no, ja zaraz z tego mostu skoczę, naprawdę. Czy to miasto serio było po lewej? A ja chodzę jak debil i walczę z jakimiś... Nie wiem, to jakieś żarty są. Ta gra działa przeciwko mnie, naprawdę. Już nawet nie ekscytuję się tym, że tu jest Moltres. Dobra, po prostu pokażcie mi, gdzie jest Pokecentrum. Ja kończę ten walony film. A, przy okazji. Coś miałem chyba w markecie zrobić.
Może nie w tym? Nieważne. Może... A, chyba już to zrobiłem. A właśnie, bo my godzi... goniliśmy złodziejaszka. Dobra, już to zrobiłem. Więc to będzie na tyle. Tylko się jeszcze uleczymy. No, ten film był całkiem głupi. No ale co, co ja poradzę, no to moja wina. Ale dobra, to jest koniec tego filmu. Widzimy się w następnym. Żegnam.